Proszę Państwa, bardzo, bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Panie redaktorze, to jest dla mnie naprawdę wyjątkowy dzień. To jest dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę odebrać dzisiaj nagrodę. Nagrodę tygodnika, który od 30 lat z takim sukcesem głosi idee wolnościowe, niepodległościowe i patriotyczne. Gratuluję, panie redaktorze, gratuluję całemu zespołowi. Potrzebujemy tego dzisiaj bardzo. Dla mnie to jest wielki zaszczyt i honor, zwłaszcza że w tym roku na tej scenie przede mną występowali wyjątkowi laureaci. Nasze drogi życiowe były różne. Doświadczenia też. Miałam okazję wysłuchać przed chwileczką życiorysów wszystkich laureatów. Różne środowiska reprezentujemy, ale jest coś, co z pewnością nas łączy. To jest ogromny patriotyzm, to jest szacunek i wierność wartościom takim jak Bóg, honor, ojczyzna, niepodległość, prawda, szacunek dla człowieka, godność człowieka. I myślę, że swoim życiem pokazywaliśmy, nie tylko mówiliśmy, że są to wartości, których trzeba bronić, o których trzeba mówić i których trzeba strzec. Ja jestem, proszę Państwa, dzisiaj wzruszona jeszcze z jednego powodu. Otrzymuję tę nagrodę, wyjątkową nagrodę, na kilka dni przed rocznicą wybuchu strasznej wojny, jaką Putin rozpętał w Ukrainie. Ja myślałam, że moje pokolenie, pokolenie, które walczyło o wolność w stanie wojennym, będzie ostatnim pokoleniem, które musiało walczyć. Ale dzisiaj, po tylu latach, okazuje się, że o wolność, niepodległość, bezpieczeństwo trzeba ciągle zabiegać. Ciągle trzeba tego strzec. Ja to powtarzam za każdym razem, kiedy spotykam się z ludźmi. Jestem pełna uznania, podziwu, wielkiego szacunku, nie tylko dla żołnierzy ukraińskich, w tym tego, który zginął, wielkiego bohatera. Myślę, że będzie to jeden z nowych bohaterów Ukrainy po tej wojnie.
Ale podziwiam naród ukraiński za to wszystko, co robi dla swojej wolności, ale także dla naszej wolności. I powtarzam to wszędzie, gdzie jestem. Proszę Państwa, to kobiety ukraińskie są gwałcone na oczach własnych dzieci, a nie nasze. To ich dzieci giną albo są uprowadzane, nie nasze. To ich ojcowie, synowie giną na froncie, nie nasi. To oni, Ukraińcy, tracą swoje domy i wszystko, co mają. Nie my. My mamy dach nad głową. Dlatego, proszę Państwa, dzisiaj naprawdę potrzebna nam jest ogromna determinacja i to pokazujemy każdego dnia, żeby nieść Ukrainie pomoc. I myślę, że tak jak naród ukraiński zasługuje na ogromne uznanie, to na równie ogromne uznanie zasługuje naród polski za to ogromne serce, które okazał w sposób zupełnie zadziwiający cały świat od pierwszych chwil tej wojny, bo uciekały przede wszystkim kobiety z dziećmi. I to, o czym pan redaktor mówił, powołanie tego forum kobiet przewodniczących parlamentów europejskich, Unii Europejskiej, to nie dlatego, że jestem feministką, bo nią nie jestem, ale dlatego, że jako kobiety pełniące tak ważne funkcje jesteśmy właśnie kobietami, jesteśmy matkami, babciami, żonami i najlepiej potrafimy zrozumieć, co dziś przeżywają kobiety ukraińskie. Ale mówiąc, proszę Państwa, o tych wartościach, którym wszyscy laureaci, nie tylko tegoroczni, ale to znakomite grono laureatów z poprzednich lat, także tych, którzy już odeszli od nas, to otrzymanie tej nagrody w takim gronie pokazuje jeszcze jedno. Mówimy o wartościach, a jedną z najcenniejszych wartości, podstawowych wartości jest wolność słowa, wolność wyrażania swoich poglądów, wyrażania własnej opinii. I to właśnie robi Gazeta Polska i niezależni dziennikarze. I dzisiaj, w XXI wieku, za głoszenie prawdy, za mówienie jak było, redaktorzy Gazety Polskiej i innych mediów prawicowych są szykanowani, pozywani do sądu. Proszę Państwa, to jest antydemokratyczne. To się dzieje na Białorusi, to się dzieje w Rosji. Ale ja chciałabym przypomnieć, że tu jest Polska i my wolności słowa bronić będziemy. Nie zgadzamy się na to antydemokratyczne zachowanie, bo wolność słowa jest prawem każdego obywatela. I chciałabym publicznie wyrazić swój sprzeciw wobec tego, co publicznie robi się z dziennikarzami Gazety Polskiej. Ja, panie redaktorze, życzę nie tylko panu i pańskim kolegom z redakcji, ale wszystkim nam Żebyśmy się prawdy nie bali. Potrzebujemy odwagi. Dzisiaj potrzebujemy odwagi. Ja życzę, żeby tej odwagi nigdy Państwu nie zabrakło. Jesteście dzisiaj naprawdę bardzo potrzebni, bo dziś w mediach, które walczą od 2015 roku z polskim rządem. O to tu chodzi, z polskim rządem. Przekłamują rzeczywistość. Czarne nazywają białym, a białe czarnym. Dzisiaj się dowiadujemy, że znaczący polityk, szef największej partii opozycyjnej wcale nie powiedział tego, co powiedział i wcale nie uczynił tego, co uczynił. I próbuje się dzisiaj zablokować prawdę o tym, co uczynił i co powiedział. Ale panie redaktorze, jestem przekonana, bo prawda zawsze, prędzej czy później, ale zawsze wygrywa. I ja wierzę, że ta prawda również znajdzie się na pierwszym miejscu. A ponieważ obchodzicie Państwo swój jubileusz, 30-lecie istnienia, chciałabym Państwu pogratulować odwagi, determinacji i życzyć, żeby nigdy Wam tej odwagi nie zabrakło. Życzyć, żebyście mieli wokół siebie zawsze wielu życzliwych i odważnych ludzi, tak jak ci, którzy siedzą tutaj, klubowicze Gazety Polskiej. Proszę Państwa, muszę Wam to powiedzieć, bo mam taką okazję dzisiaj. Jesteście naprawdę fantastycznym ruchem, jesteście wspaniali, jesteście wszędzie tam, gdzie Was Polska potrzebuje. Gratuluję Wam serdecznie tego zaangażowania. Gratuluję Wam tego zaangażowania, tego determinizmu, tej odwagi i tego, że Gazeta Polska, i dzisiaj to widzimy, to nie są tylko redaktorzy, pracownicy i współpracownicy gazety. Gazeta Polska to jest wielomilionowe środowisko skupione wokół tego tygodnika, środowisko, które wyznaje dokładnie te same wartości. Życzę Państwu wielu lat sukcesów, podkreślam raz jeszcze, tej odwagi. Nie schodźcie Państwo z tej drogi, bo to jest droga prawdy. Życzę tego wszystkim Państwu, ale także Państwa najbliższym. Gratuluję wszystkim dzisiejszym laureatom. Naprawdę te życiorysy są poruszające. Pokazują, że można być człowiekiem uczciwym, prawym, zachować godność i pokazywać własnym przykładem, a nie słowami, w jakim kierunku powinniśmy iść, żeby zachować wolność, suwerenność, niepodległość, ale także naszą godność. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, jeszcze raz z całego serca dziękuję za to szczególne wyróżnienie. Dziękuję bardzo.